Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zostałem milionerem na anarchii w niecałe dziesięć minut. Zabiliśmy dużo elytr, dużo anarchicznych ludzi. I co, jak zawsze jest losowanie na elytrę, wystarczy zostawić łapkę, suba, napisać w komentarzu swój nick i dołączyć na Discorda z opisu. Jeszcze tak przed chwilą chciałem powiedzieć, że bardzo mało brakuje nam do piętnastu tysięcy subskrypcji, a jak wiadomo od piętnastu tysięcy można dostać twórcę na anarchii, więc jeśli jak ktoś nie ma suba, to może zostawić, bo serio nagrywanie takich filmików, znajdywanie jakichś anarchicznych czy elytry zajmuje bardzo dużo czasu. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania, yo!
Pepsi Z
Da się, spróbuj.
Paulinka? Paulina. Ej, Anna!
Anna!
Coca-Cola Light.
Co robisz dzisiaj, co robisz, Paulinka, dzisiaj wieczorem?
Co to za gówno?
Skarbie na obiadek?
No, już jest wieczór.
<laughs> No cicho.
Słychać bardzo dobrze ci, Paulinka.
Może pogrze...
Dzwony.
Może pogrzeszymy, Paulinka.
Jak, jak ja mam ci wbić Unreala? Kumasz, jak mam ci wbić Unreala, jak taka komunikacja?
Komunikacja.
O, Bedrock, idealnie.
Za, za każdego killa na Unrealu ma być miał, co nie? Ci to wiedzą. That's what I was...
Ej, zamiałczysz teraz, Paulinka, proszę. Zabiję anarchistę. Łapcie klipa, jak straciłem shulker z wartością sto tysięcy dolarów, a prawie straciłem shulkera, w którym było około cztery miliony dolarów. Tutaj ziomek się wkopał na mnie na cheatach prawdopodobnie. Ja spanikowałem lekko i wywaliłem shulker, gdzie miałem czterdzieści anarchicznych dyniek, ale na szczęście podniosłem.
Ja tepam się.
Jakie lagi, ja
Chyba Ana, no.
Daj się.
Nie da się, bo on ci stakuje.
Spróbuj, spróbuj.
Masz.
Ej, Kapio.
No.
Jak z tego wyjść bez pereł?
Nie wiem.
I wodę znalazł.
Woda.
Nawet nie zobaczyłeś podobno.
Zobaczyłem. A to nie wyjdzie.
Próbuję zamurować. O kurwa, to jest woda do góry samej. Muruję.
Jak nie wyjdę?
Zabij go.
Zamurowałem, zamurowałem.
On będzie tylko zabić.
Ja go zabiję. Ale on się będzie tu tepał.
Siłki próbuję dać, ale...
A ty nie jesteś chyba w tym, ty jesteś w dobrym miejscu.
Dawaj.
Możesz jakby wypłynąć stąd.
Zajebiście.
Nice. Co? To jest jakiś idiota.
Zabiłeś?
Niecierpliwy jest. Ana! Full, jakiś akselocik cztery dwa zero!
Tepać?
Znaczy on mnie pakuje już.
A, a
Dobra, takie mieczyki tutaj mi dropły tych typeczką. sto dwadzieścia dziewięć. Ja wędzie to na poprzedniej edycji miałem taką topkę.
Psz, nigdy nie było innej edycji, idiota.
Nie, nie edycji, tylko wiesz, na poprzednim tym resecie.
Na poprzedniej edzie to była grubo, nie? Kapia.
No było gościu, takie donaty, wiesz.
Kogo tam stukasz?
Budki, totem, totem, totem.
Tu.
Jaki na autototemie. Dobra, i kapię.
To anarchia już by nie miała sensu praktycznie.
No już nie ma sensu, jak zrobili topór jakiś, kurwa, że to jest nieśmiertelny.
No ta na mega O P jest ten topór.
Ten topór ci nic nie daje przez dwie sekundy. Tym bardziej, że tego nikt nie będzie. Fulana! Fulana! Totem! Polizał!
Policą.
Poliga.
Ej, Maja ma... Fuck! Jakiś fake, do jakiegoś fake'a tepnąłem. Czemu już masz hejterów i typki sobie dają taki nick jak ty masz i tylko sobie dają.
Ej, ile Mai?
Maja, Maja ma shity.
Maja... Maja...
<laughs> Jeszcze to przez trzy.
Co? Co jest?
Ej, tepnął mnie! Dobra, chuj te mam się do niego.
No.
Czekaj. Ej, Nemus! Ana! Do końca.
Coordinate?
Zabiłem.
Co? Serio?
Ana mieczyk tu leży. Podniosłem, trzydzieści pięć, ale Ana, kurde, co to było?
Zaraz gościu.
Dajcie mi teraz siłkę jakąś.
No.
Nita.
Ostatnia perła.
A.
Good boy się na kanale.
Trafiłem?
To.
Trafiłem Alana, no ja.
To jest legendarne duo.
Jezu. Laj.
Siłkę mu strzelcie.
Strzeliłem go.
On nie trafił.
Nie ma siłki jeszcze.
Masz?
Jak on nie liczy?
Jak on mnie liże?
Zabierzcie wodę, zabierzcie wodę.
Tak.
Siłka nie ma.
O, weź go trochę, bo, bo odkopiemy go.
Siłka mu strzelcie.
No wreszcie.
A, no i Alan.
Dobra, sześćdziesiąt, trzydzieści, dziewięć, sto.
sześć trzydzieści, no nice.
Woda?
sześć tysięcy pięćdziesiąt, dziewięć tysięcy sto. Woda.
No.
Koło brzegu jesteśmy.
sześć trzydzieści jeden.
Jestem na brzegu.
No to... Bania masz woda.
Daj siłkę teraz.
No, tutaj.
Dobra, co za jak
O!
Siłka, siłka.
Dzięki, dziękpot.
trzy A, trzy W.
Tepnąłem, tepnąłem, tepnąłem.
Dawaj mnie W W.
A, A,
Ja też.
dwa, trzy, jeden, dwa,
Ej, on nawet Trident nie ma, on nawet Tridentu nie ma, kurwa. Ja go nie hitnąłem. Musisz go hitnąć.
A mnie No nice.
Co? Czekaj.
Hitnąłem.
Dobra, free itemy masz.
A on, on, ko on kończy live'a.
Podział na dwóch. Więcej nie.
Zero kończę?
Jaki debil.
A, skończył.
Tylko nie zgiń tu.
Dobra, on ma mięsko w drugiej łapce, ja nikogo tu nie tepam, masz sobie Ana itemy.
To innego musimy tego snajpera.
Mhm. Ej, chodź! Chodź! Czekaj, czekaj. Masz, weź to i to i we mnie strzelaj. Ale z daleka, żeby cię nie rozjebał, bo...
A S ma dynamit? E, tam gdzie
Tam, goń go.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, masz shulkery!
trapowałem.
Szel!
Aha, czekaj.
Szel!
To jest trudne, debilu.
Co to? O.
Nie wiem, jaki debil, że kończy
Polido, dobra.
Zabijesz go?
Ej, w wodzie, ta typek w wodzie full ana polido.
live'a.
To trzeba być specjalnym.
Pewnie jeszcze raz on.
O tej.
To jest tam na górze. Michal, R B E E.
A, mieczyk. Co to jest? Ej, też to bled. Ej, też to bled? Taki free na mieczyk, czy...
To dosłownie miał na kursie. Kursie wszystko miała.
Czekaj, bo mam klipa pod odcinek.
Ok.
Polizał! Siłki nie miałem! Dobra, nie miałem siłki, ale polizał, jaki fart. Miał dwa staki pereł, a miał tylko tulsy.
Y, siema, y, woli Maka czy Wyzwala?
Siemka. Co wolę?
O kurwa!
No to poczekaj. Już kupuję.
Przygotuj się do podziemi.
Okej. Ja już tu mam trapa.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Jakie kordy?
Trzymaj tego jednego, masz tego jednego?
No.
To ułebuj go, no masz go w demosie?
Jeszcze nie.
To dawaj. Polizał mój.
No on jest w wodzie jak Nemosa.
Aha, no myślę... Daj mi obsa! O, zamuruj tu, zamuruj tu za mną! Zamuruj. Zamurowałeś? Daj, dawaj siłkę, dawaj siłkę. Siłka. Siłka!
Ja mam.
Trzymaj. O.
Jak on wyszedł?
Ja nie mam, ja nie mam obsa! On nie ma nic! Pod klo, klocek mi nad głową, klocek mi nad głową, klocek mi nad głową postaw. I siłka, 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 on poliże. Ja nie mam nic. Nie mam żadnych klocków. Weź mi postaw jednego klocka za plecami. I siłką, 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 siłką. Dobra, padnie. Padnie, padnie, padnie. Włączamy w trzy. Żeby ładnie na klipa wyglądało. I strzelaj siłką, siłką, siłką. Bania. Polizał.
Weź tego faktycznie.
Który to jest Skybase? Kurwa, weź mi pokaż.
Ten. Minus.
Co tam jest? Co tam jest?
No Ana ziomeczek.
To jest na samej górze?
Ja na samej, no, na samej górze. A ja cię nie widzę w ogóle.
No dawaj, ja tam ładuję się.
No, to, no ten, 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 ten.
Hitnąłem, dobra, nice.
Przeciąłeś.
A, jestem kabelka, dobra, dobra.
To jest jakiś Stevie Golones. Proszę, proszę nie... Czekam parę w niego. Oj, zestrzela z łuku.
On, on nawet Ana miecza chyba nie ma.
Proszę polisz. No.
On granda zajebie, on do temu nie ma.
No, on granda. Kask mu jebnął.